Proszę Państwa, tak, wy, proszę Państwa, tak wygląda <coughs> Zalew Śląski. <coughs> Jeziorko jest ładne, pogoda jest ładna. No, po drugiej stronie jest dużo ludzi. My jedziemy niestety od tej strony. Troszkę tutaj podobnie jak na Pogorii, bo na Pogorii też mamy jeziorko i po drugiej stronie trochę do góry się idzie i jest <coughs> knajpa. <coughs> Kto nie był na Chechle, ma teraz możliwość zobaczyć, jak to jest. Zaraz zobaczymy, jaka jest woda. Proszę Państwa, woda jest dobra, idealna, można się kąpać. Jeziorko nad Chechłem. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Miłej niedzieli.